Na randki dzisiaj idą Donata i Krzysztof K. Lecz oni idą na randki, mają sobie wybrać partnerów, z którymi pójdą na tą randkę. Więc Donata.
Ja pierniczę.
Wiatr się wzmaga.
Dawaj.
Dobra, liczę.
Tarara.
Bo mam dwa typy.
Byłem pewny, że jestem w dwójce, którą wybiera. I domyślałem się bardzo mocno, że drugim mężczyzną jest Krzysztof.
Pierwsza myśl zawsze jest najlepsza.
Dobra, to, to Piotrek.
Jest! Idziemy. Uważaj na kamienia.
Ja w takich butach to wiesz, to mogę po kamieniach, po piasku.
No to tak się sobie pomyślałem, kuźwa, żeby chociaż, kurde, on jej nie skrzywdził, tak? Żeby chociaż... E, e, no po prostu przejmowałem się o nią.